Cześć, z tej strony Baxer dwanaście, a dziś zagramy Piaski Czasu. Mm, będzie tutaj czterech szczurów. Będą mieli po dwa tysiące, my będziemy mieli tysiąc. Mamy jakieś takie, widzę, oko, to chyba jest żelazo, to jest chyba kamień. No i może się uda, nie wiem. Mam taką nadzieję. Trochę zwolnię czas na początek. To jest pewnie z dziewięćdziesiąt. No, byłem blisko. Syj, znów. Dobra. Mm. Ja wiem, powinienem zawsze spichlerz pierwszy sadzić, ale to już inna sprawa. Ja powinienem, a co ja zrobię? Zawsze coś pokazywało, tu nic nie ma. Co niby mam tu robić? Się trudno. Że widzę też tu za bardzo nie ma, więc nie ma co iść, iść w drwali.
Zapasy drewna są zbyt szczupłe, sir.
Jak zapasy są zbyt szczupłe, to dokupcie drewna, no. Ja wam mam mówić, jak żyć? W sumie to jest średniowiecze i to jest krzyżowiec, ale dobra. Ja wam nie muszę mówić. Mam inny plan życiowy. Dobra, powinno styknąć jak na początek. Wiem, że obok siebie mam wielkie złoża, ale te złoża, te złoża będą przechodzić z rąk do rąk.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
No, w teorii, no bo to są szczury, to chyba powinniśmy dać radę.
Nie można tutaj tego zbudować, mój Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzebujemy więcej drewna.
Trudno, pozbędziemy się kury. W ogóle w średniowieczu kiedyś kury były bardzo pożądane, one nawet w zamkach popylały, tak jak tutaj.
Potrzeba drewna.
الحصان سريع. أؤمرنا.
Musimy taki mały patrol wysłać.
حياة الأرض.
Bym trochę utrudniał. A, ten to ma takie coś, ja takiego czegoś nie mam? Super, jestem w takim chyba lepszym miejscu. Bez niczego.
Dobrze, dobrze. Opcja rozgrywki.
كما ترغب.
I teraz by się przydała jakaś wieżyczka. Dokąd mamy zasięg? To jest... Dobra, też dotąd.
Jesteśmy atakowani. الحصان سريع. اركب مثل الريح لنصرك. هلم.
Zaraz postawimy H dla naszych ulubionych inżynierów, przynajmniej moich.
Wasza łaskawość? بأمرك. Wasza łaskawość? Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej. سوف يتم. نصطاد.
Tu strzelajcie, a nie tam.
سموكم. الفرس تعدو. لا من اركب مثل الريح.
ما هو رهانك؟
Coś tam robią, ale niewiele. Hm. To się będzie pobawić trochę zadowoleniem. Żeby nasi pracowali ciężej. No może nie będą zbyt zadowoleni z tego, że dla nas pracują, ale co nas to obchodzi? Zamknąć normalnie. Tak? Zrobimy tak. Tak. Prowadzimy teraz mm, motywację pracowniczą.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Co o nas sądzą?
Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o jakimś małym.
Ludzie cię kochają. ننتظر.
No mend. A, dobra, zniszczę to już.
Moja strategia sprawdza się doskonale. Nie możesz się ze mną równać.
Ja zdecydowanie z nim równać nie mogę.
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
نحن أبطال. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
الفرس تعدو.
Ludzie cię kochają, mój panie.
Religijny współczynnik strachu, zatłoczenie, żywność. Hmm. Trzeba trochę przyspieszyć to wszystko.
Raz dałem się wsadzić w dyby i więcej nie powtórzę tego błędu.
O, no proszę bardzo, resocjalizacja działa.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Raz postawiony budynek będzie przynosił cały czas benefity, więc tylko się cieszyć z takiego podejścia.
Zerowy podatek to jedno, ale może pomyślałbyś o jakimś małym podarunku. No, śmiało.
خيولنا جاهزة. لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. سموكم.
Potrzeba złota.
نحن في خدمتك. نزحف.
Rzucimy siedmiu, na pewno już będziemy nie do zatrzymania. Proszę bardzo, już cztery młyny chodzą, więc jest super. Teraz by się przydało coś, żeby ich zachęcić, żeby to jednak nie opuszczali tej pięknej krainy.
Twoja popularność rośnie.
Może nie być takie proste.
Potrzeba drewna.
Zważywszy, że nie mamy ani jedzenia.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Nie, jedzenie mamy, ale ciężko to będzie wszystko postawić. Kasy nie mamy za bardzo. Dobra. Teraz możemy nakupić trochę desek. Postawić jeszcze więcej farm chmielu. Farma chmielu to jest tak, farma chmielu. I zaczniemy masowo produkować piwo.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Albo inaczej trunki wyskokowe.
Potrzeba złota.
Dobra, możemy przyspieszyć jeszcze bardziej.
الحصان سريع. لا من أسرع.
Jednego ściurka już możemy pokonać. Trochę chlebka tylko trzeba sprzedać.
الشفرة حادة.
Potrzeba złota.
Jak mam nadwyżkę mąki, znaczy, że jeszcze możemy trochę postawić piekarni, czyli możemy jeszcze więcej sobie z tego wyciągnąć.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Dobra. Od razu będzie bogacej.
Wiadomość od szczura.
Oto ja, mocarny Repus, twoje przeznaczenie.
Jak się, szczurku, nazwałeś?
Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
Nie wiem, którzy to...
اركب مثل الريح. هدفنا واضح جميعا. سموكم. لا من
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał. Ja, ja, to przecież ja miałem cię rozgnieść.
اركب مثل الريح. اركب
Teraz będzie działał. O, pierwszy już chyba idą. Pierwsze trzy beczki.
Lud czci twoją osobę.
Ech, czyli współczynnik strachu, no spadł bardzo niedobrze. Nie tak sobie to wymarzyłem. Może wyglądać źle, ale to ich będzie motywować.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Wiadomość od szczura.
Ach tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną. Lud czci twoją osobę, panie.
O, jest pilota. Jest impreza, tak.
ملاك الانتقام. الشفرة حادة. Nasze zapasy złota.
Wiadomość od szczura.
Świat do reszty oszalał. Ja, ja, to przecież ja miałem cię rozgnieść.
No, zaraz zobaczymy kto kogo.
المسيرة طويلة. مستحيل.
Nic nie ma. To jest idealne miejsce, żeby ich zaatakować. Będzie ten, ten... Co to jest?
Wiadomość od szczura.
Ach tak! Teraz zaczynasz się martwić. Moje armie zaraz cię dopadną.
Smutne jakieś te budynki są.
خيولنا جاهزة.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój.
Wiadomość.
الحصان.
Sprawy mają się dobrze. Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czyż nie?
Wiadomość od szczura.
Ja, ja, to przecież ja miałem cię rozgnieść.
Strasznie mało ich zostało.
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
Tyle, że muszą być trochę większe. Będziemy jechać z kolejną rekrutacją.
Wiadomość od szczura.
Ty nierozsądny prostaku, z ogromną przyjemnością zajmę się tobą osobiście.
To jest piękny poradnik. To jest piękny poradnik, jak na samym chlebie wyżyć.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. المسيرة طويلة.
Wiadomość od szczura.
Twoja strategia sprawdza się doskonale. Nie możesz się ze mną równać.
Coś mi rozwalił.
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
مولاي.
Potrzeba więcej złota.
بأمرك. للشجاعة. سموكم. لا من أسرع. نحن تحت أمرك. سموكم، سنترك حالا.
Dobra, tutaj możemy jeszcze dać koksownik, to będzie taka mała obrona lorda.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój.
Dużo ich nie zostało niestety, oni chyba tego nie, nie zrobią, niestety nie uczynią tego.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój.
Sam się prosi, żeby się uspokoił.
الحصان سريع.
Wiadomość od szczura.
Oj.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki.
Obaj się boją.
Uspokój się, proszę, uspokój.
إلى نهاية الأرض.
Wiadomość od szczura.
Oto ja, mocarny Depus, twoje przeznaczenie. Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
Tak. Już to widzę. Dobra. A, nie udało się tamtym. No dobra, to się uda następnym.
Potrzeba złota.
Skąd ja mam wytrzasnąć to złoto, jak oni nie chcą robić? Są niezbyt pracowici.
حادة.
Potrzeba złota.
هدفنا المسيرة الطويلة، المسيرة الطويلة.
No, to będzie na pewno szybsza metoda.
مولاي. مولاي.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
نحن على استعداد.
I chyba już nie przejdą, więc... Tutaj trochę jabłek.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój!
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czyż nie?
الشفرة حادة. لن تسمعوا شيئا. نحن أبطال. اركب مثل الريح.
Dobra.
Wiadomość od szczura.
Jak sprawdza się się ze mną równo.
Marum tam skoczyli, dobra.
كلنا جاي. الحصان.
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
Co oni robią? To widzicie? To
بأمرك. الفرس. لا من اركب مثل الريح.
jest chyba ten ich najbogatszy. Nie.
Wiadomość od szczura.
Gronostaj.
Sprawy mają się dobrze? Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak y, właśnie powinno być, czyż nie?
أمرك يا مولاي.
Dobra. Już go tam atakuj.
اخترقوهم.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze? Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak powinno być, czyż nie?
Najlepsze, żeby walczył do końca, tak?
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
ننتظر. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح. لا من
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
No i w ten sposób pokonaliśmy trzech szczurków, nie używając żadnych mm, minerałów, tak?
Jesteśmy zwycięzcami.
Minerałów, no nie wiem, czy nie można... Można w sumie nazwać minerałem. Także dziękuję za uwagę, życzę miłego dnia. No i cześć!